A, okej, jestem już na wizji. Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj tematem są barki. Mianowicie kuliste barki, trzy szybkie ćwiczenia, jak je zrobić. Większość ludzi robi niepotrzebne ćwiczenia, utrudnia sobie, komplikuje. Dlatego dzisiaj bez lania wody, bez marnowania Twojego czasu, szybkie trzy ćwiczenia, które są wystarczające w rozwoju całych pełnych barków. A jeśli jesteś nowy na kanale, to subskrybuj, bo tutaj znajdziesz konkretne treningi, konkretną, prostą dietę dla facetów, którzy chcą wyglądać dobrze, a nie mają czasu na głupoty. Pierwsze ćwiczenie, zaczynamy. Do zrobienia tego ćwiczenia będzie potrzebna na pewno ławeczka, ona tutaj będzie podstawą i pokażę dwie opcje, bo możemy to ćwiczenie zrobić na hantlach, jak i na sztandze. Zaczniemy od sztangi. W jednym i drugim ćwiczeniu obowiązują podobne zasady, bo jest to ćwiczenie, które można sobie zamienić lub zrobić tą wersję, która sprzyja Wam lepiej. Numer jeden, ćwiczenie baza. Jest to wyciskanie hantli bądź sztangi, siedząc lub stojąc nad głowę. To ćwiczenie ładuje najwięcej mięsa na przedni i boczny akton. Ale uwaga, osiemdziesiąt procent ludzi robi to źle. Wyciska za bardzo przed siebie albo wygina plecy. Tip ode mnie. Łokcie lekko do przodu, kontrolowany ruch, nie szarpiesz. Prowadzisz sztangę bądź hantle cały czas tak jak po suwnicy. Wyobraź sobie, że masz przed sobą suwnicę i po prostu wypychasz do góry i na dół. Ruch na dół jest zawsze pod kontrolą. Nie ma luźnego opuszczania, bo raz, że wtedy staje się ćwiczenie mniej efektywne, a dwa, przez luźne, niekontrolowane ruchy narażasz się zdecydowanie mocniej na wszelkiego rodzaju urazy. A tego chcemy uniknąć, bo staw barkowy jest stawem złożonym i należy o niego zadbać, bo niestety, ale kontuzje barków często wynikają przez, wiadomo, brak rozgrzewki, ale dwa, najczęściej poprzez szarpane, niekontrolowane ruchy. Łatwo można sobie coś uszkodzić, a później rehabilitacja jest bardzo trudna. Często ciężko już wrócić do treningów, do ciężarów, takie jak były przed kontuzją.
two hundred kilo is warm up, more, more, four hundred fifty. Every day hard training.
Nadgarstki prosto. Zapewnia to lepsze czucie trenowanych partii, dodatkowo lepsza stabilizacja, no i też automatycznie narzucimy sobie lepszy tor ruchu. Pełen ruch. Połóweczki, ćwierć ruchy dla osób zaawansowanych lub tych, które nie chcą się edukować treningowo, będą optymalne i dla nich to zostawmy. Ale dla większości róbmy te pełne ruchy. A podczas ćwiczenia wykonywanego z hantlami nadgarstki, ułożenie łokci, wysokość toru ruchu jest taka sama, ale tutaj, zresztą podczas sztangi też, należy zwrócić uwagę również na lędźwie. Tak, aby one na dole przylegały do ławeczki, aby nie robić takiego łuku, bo wtedy bardzo duża część obciążenia wchodzi nam w ten tutaj odcinek kręgosłupa, ten, który tutaj widzicie.
W ten tutaj właśnie odcinek kręgosłupa i mamy docisk. No i często mogą pojawić się również sytuacje bólowe lub spięcia nawet prostych wników, które są szalenie nieprzyjemne. Drugim ćwiczeniem, z którym mam zagwozdkę, bo na to miejsce miałbym kilka propozycji, takie jak podciąganie ze sztangą szeroko, wznosy z wyciągiem dolnym, wznosy liny wyciągu dolnego, ale postawię klasycznie, uniwersalnie na zestaw, który u mnie przynosi najlepsze efekty, no i większość kulturystów, czyli osób, które mają dobrze wykształcone mięśnie, a dzisiaj omawiamy barki, stawia na to ćwiczenia. A jest to hantla w dłoń, taka albo taka, można to robić na dwojakie sposoby. Są szkoły, które proponują robić to większym obciążeniem z możliwością szarpnięcia z kolan, czyli podbicia delikatnego hantli. Nie oszukujemy tutaj barkami, ale pomagamy sobie leciutko oszukać grawitację i wybić hantle do góry, ale tutaj powoli zwalniamy maksymalnie, żeby jak najmocniej zbodźcować ten bark. I jeśli osobiste najlepsze efekty notowałem, to robiłem to właśnie z większymi hantlami. Ale to trzeba spróbować, przetestować na siebie, bo dla większości osób zdecydowanie bardziej korzystne będzie wzięcie mniejszych hantli i wyczucie tego barku dobrze, wytrenowanie techniki, bo co z tego, że użyjemy większy ciężar, jak to ćwiczenie najpewniej trafi w kaptury zamiast w barki. Dlatego weźmiemy teraz mniejsze hantle w dłoń i skupimy się na poprawnej technice. Kluczem w tym ćwiczeniu jest detal w technice, bo większość wali w tym ćwiczeniu jak skrzydłami ptaka i nie czuje barków. Ja zawsze, kiedy pokazuję komuś, to, to staraj się zrobić to tak, nie żeby pierw hantle przekroczyły linię barków do góry, ale żeby to pierw łokcie przekroczyły tą linię. Pierw łokcie i delikatnie niżej hantle. Kolejną rzeczą jest lekka rotacja barków do tyłu. Rozłożenie klatki, wypięcie jej do przodu, spięcie delikatne łopateczek. Tutaj hantelki idą do przodu, tak żeby biodra nie przeszkadzały i żebyśmy mogli sobie bardziej je rozciągnąć. No i lecimy. Głowa do góry. Takie tempo jest jak najbardziej optymalne. Jak zwolnimy w tym ćwiczeniu, Ruch. Wydłużymy jednocześnie pracę mięśni, to mniejszym ciężarem, mniejszą ilością powtórzeń będziemy mogli ten nasz bark, a szczególnie boczny akton, załatwić. W sytuacjach, kiedy dochodzimy już blisko upadku mięśniowego, ja polecam i lubię zrobić szarpnięcie lekkie z bioder, żeby jeszcze wymusić te kilka powtórzeń, bo wiecie jak jest. Lubimy kończyć trening barków w momencie, kiedy one całe płoną. I ćwiczenie numer trzy. Również zrobimy to z hantelkami, a będzie to ćwiczenie na tylny akton barku, czyli mięsień, który jest często pomijany, zapominany. On pracuje co prawda podczas treningu pleców, podczas wiosłowań, ściągań drążka, ale jest to mięsień, któremu wypada poświęcić chwilę na trening, bo on jest bardzo ładny, szczególnie podczas noszenia koszulki, która fajnie przylega, no to on się tak odznacza z tyłu, a stojąc z boku, on fajnie odstaje. I jest to mięsień, który patrząc tylko i wyłącznie na sylwetkę, dodaje naprawdę takiego detalu, że jak ktoś spojrzy na drugą osobę i widzi przez koszulkę ten tył barku, no to wie, że ktoś na siłowni wie, co robi. I to ćwiczenie można zrobić również dwojako. Albo możemy użyć większych hantli i wykonać bardziej szarpane ruchy, albo możemy wykonać to ćwiczenie z hantlami mniejszymi, które będziemy stosować zapewne na większą ilość powtórzeń, ale z ładniejszą techniką. Która wersja będzie lepsza? To już musicie przetestować na sobie. Ja preferuję wykonywanie wersji z większym obciążeniem. Wtedy robię cztery seryjki na czternaście, szesnaście, czasami na dwadzieścia powtórzeń i tył barku jest totalnie załatwiony i nie potrzeba mu nic więcej. Tip. Łopateczki przyciągamy, wypinamy klatkę, spinamy plecy, lędźwie prosto, jak najbardziej równolegle do podłoża, może troszkę być wyższy kąt. I tutaj warto zadrzeć nadgarstki lekko do wewnątrz, patrzcie. Tak, wtedy robi się taka fajna dźwignia na tył barku. I w takim momencie, kiedy hantle niemal wypadają z dłoni, Ja lubię zakończyć to ćwiczenie. I tak wyglądała lista moich trzech ćwiczeń, które jeśli miałbym wykluczyć wszystkie inne ćwiczenia na barki, zostawiłbym sobie właśnie je w treningowym arsenale, aby wykonywać je już cały czas na barki. W tych ćwiczeniach istnieje też szerokie pole do popisu, jeśli chodzi o progres. Czy to przy hantlach, czy przy sztandze. Możemy tutaj w prosty sposób zwiększać intensywność i objętość treningową. Możemy dodawać obciążenia, dodawać ilość powtórzeń, zmniejszać ilość powtórzeń, dodawać serię. Można też wydłużyć czas trwania ćwiczenia, czas pod napięciem, stosować krótsze przerwy i to ćwiczenie idealnie wpisuje się w schemat treningowy, który preferuję wykonywać. Pierwsze ćwiczenie na każdą partię mięśniową stawiam na ćwiczenie jak najbardziej złożone, wielostawowe, które pozwoli mi mocno progresować ciężarami. A drugie ćwiczenie, takie jak hantle, teraz patrzę na nie, bo mam je przed sobą, takie ćwiczenie jak wznosy hantlami, jest to ćwiczenie, w którym no, na pewno nie będziemy w stanie dokładać tyle obciążenia, jak w ćwiczeniu numer jeden. Ale tutaj progresją może być zwiększenie ilości powtórzeń, co oczywiście będzie się działo. Zwiększanie obciążenia też oczywiście będzie miało tutaj miejsce, ale nie tak mocne i dynamiczne jak w pierwszym ćwiczeniu. Z tym, ale tutaj też prostą, ale skuteczną metodą na zwiększenie efektywności tego ćwiczenia będzie po prostu zrobienie tego z coraz lepszą techniką. I ostatnie ćwiczenie jest to ćwiczenie takie, można powiedzieć, hybrydowe, bo tutaj można całkiem nieźle dodawać obciążenia, ale delikatnie kosztem techniki. Choć w tym ćwiczeniu jest to wybaczalne, bo jest to ćwiczenie bezpieczne, w którym ciężko zrobić sobie jakąkolwiek krzywdę. A to szarpnięcie, o ile te łopatki są troszkę ściągnięte, i tak będzie efektywne w rozwoju tylnego aktonu barków. I taki trening możecie zrobić solo, dokładając sobie do tego przykładowo triceps, bądź podzielić to i zrobić wyciskanie i wznosy podczas treningu push, a tylny akton dorzucić sobie do treningu pull. A na koniec dajcie znać w komentarzu, czy zgadzacie się z moim podejściem treningowym, że jako pierwsze ćwiczenie warto zrobić coś wielostawowego, mocnego, w którym będziemy mogli progresować obciążeniami w jak największym stopniu, a później przechodzenie do ćwiczeń, którymi będziemy już tak naprawdę szlifować i dopracować ten mięsień od każdej jego strony. No i oczywiście łapeczka, subskrypcja będzie mile widziane. Widzimy się następnym razem. Hej!